Przepadnij w objęciach mrocznych płomieni! Cholera! Rika, chodź! Chcesz pozostać w tej nudnej rzeczywistości? Czy chcesz pójść ze mną i zmienić tę rzeczywistość?
Namawianie kogoś na narkotyki jest świetne.
Hehe, no daj pomacać.
Gru, gru. Dawaj chleb! Ble, twój glut!
Aparat, aparat!
<laughs> A ty co, gej?
Nie, sprawdziłem to już.
Sprawdziłeś co?
Powinnaś cenić się na więcej. Śmierdzisz petami.
Prawda? Prawda?
Że co?
Cholipka. Ała!
Rety kotlety. Wychodzę!
Naprawdę nie trzeba.
To wygląda jak jaja jakiegoś potwora.
Nie obrażaj farmerów. Cholipka.
Co, kurwa?
Nie jesteś celem. Nie muszę cię zabijać.
Ale planujecie zabić tę dziewczynkę, prawda?
No.
No?
Małżeństwo. Małżeństwo. Małżeństwo.
Kocie uszka są straszne. Co to jest? Jak pięknie poleciał.
Wywalaj!
Smarkule jedne.
Nie uda ci się!
Mała głupia.
Ta szmata szósta.
Wybierz mnie i życie! Lub tamtą szmatę i zgiń!
Ty suko.
Nie, nie.
Kokik!
Kurwa pomocy!
Znajdźmy sobie innego eboja. Każdy z nich to mały stulejarz.
Cholipka. Iha!
Co ty, kot?
To dość radykalne podejście.
Na naszym polu walki nie ma miejsca na pierdolonego Boga! Chyba najwyższa pora przejąć jego robotę.